<laughs> O kurwa.
Dobra, tylko kto był teraz na kamerach. Widziałem, jak się świeciło, jak wychodziłem z admina.
Ja byłam.
Kolor?
Fioletowa.
Myślę, że jak byłby to impostor, to by się nie przyznał. Dobra. Pozycja białego.
W nawigacji byłem, Wiktoria mnie widziała na pewno.
Tak, ja widziałem cię na admin panelu, jak siedziałem chwilę. Dobra, zielony?
Jasno-zielony, tak?
Tak, jasno, zielony.
<clears throat> Medbay.
Okej, a co tam robiłeś?
Fiolki.
Rozumiem. Cyjan.
Jak coś, to ja mam
Admin.
Dobra, czerwony.
Ja byłem w dolnym reaktorze.
Potwierdzam.
Dobra, i pomarańczowy?
Górny engine. W sensie no już poza górnym engine'em, już dochodziłem do
Dobra, to może być, to jest albo Rożek, albo Wiktoria, bo ciało było w elektryku. I mógł sobie zwentować elegancko do medbaya albo do security.
Dobra, ale teraz pytanie.
A kto był z tobą w elektryku?
Pytanie, jedno pytanie.
Ja byłem sam.
Podejrzewasz mnie albo Wiktorię, tak?
Nie byłeś sam.
Czekaj, podejrzewasz mnie albo Wiktorię, tak? To teraz.
No w sumie tak.
To dlatego zadam ci jedno pytanie.
Nie podejrzewam od razu, ale
Nie, nie, w sensie, że sas, okej. Tylko teraz tak, no bo my byliśmy najbliżej tak naprawdę niby tych wentów, ale teraz tak, jeden podobno skończył gdzieś na dole w storage'u, jeden gdzieś w górnym silniku i tak dalej, a nie wiesz, nie wiesz, jak ciało długo leżały.
Went,
Dlatego tak naprawdę.
Poszły dwa kile ogólnie.
Tak, poszły.
Mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć coś?
No.
To musiał być double kill, bo ja wybiegałem się z elektryka, bo miałem tam dwa taski do zrobienia i światło zgasło. I w tym przypadku chyba różowy robił światło. I wtedy się pojawił pomarańczowy. Dużo osób się pojawiło, ale pamiętam, na pewno był pomarańczowy w elektryku. I nie pamiętam kto jeszcze, ale ja bym tutaj obstawiał pomarańczowego.
Powiem tak, czekajcie, czekajcie.
Jedno ciało było, bo obszedłem jeszcze dookoła to ciało i było jedno.
Nie, nie, były dwa ciała. Jak mówisz, że byłeś sam.
Generalnie
Czekajcie, dajcie mi powiedzieć.
Było ciało, ciało
Mówisz, że byłeś sam w elektryku.
Daj powiedzieć, daj powiedzieć, daj powiedzieć.
Jak mówisz, że byłeś sam w elektryku, to ktoś siedział w wentach, bo jakby widziałam na admin panelu cztery osoby tam, czy jedna to był, dwie to były ciało ty, więc jeszcze jedna osoba musiała być.
Cztery w elektryku? Może ktoś wszedł za mną, bo ja nikogo nie widziałem.
Tak. Ale nikt nie przyznał się, więc musi siedzieć w wentach.
No tak.
Jedna osoba była w dolnym silniku, druga była na kamerach, jedna była w nawigacji, ale nikogo nie widziałam w medbayu, więc takie mam pytanie.
Dobra, to myślę z tego killa chyba tego w nawigacji można wyklirować.
No nie no, jak Wiktoria była na kamerach, a powiedziała, że była, no to musiała mnie widzieć, jak wybiegam z medbaya.
No nie widziałam, bo ja pobiegam w dół.
Dobra, kto był jeszcze w dolnym silniku?
Co robisz?
Kto w storage'u?
Czekaj, gdzie biegłaś?
W storage'u, a kto w dolnym?
W dół.
A mówiłaś, że skończyłaś na kamerach.
Przed chwilą mówiłaś, że na kamerach skończyłaś.
No dokładnie. Powiedziałaś, że byłaś na kamerach.
No byłam, ale znaczy już wybiegałam.
Bo się ktoś pytał. Ale to...
Dobra, ej, generalnie.
Nie, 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 czekajcie, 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 bo to jest bardzo ważne, bo ja kamery widziałem zapalone, a przed chwilą
Czekaj, bo biegłaś od dołu? No dokładnie. Były zapalone.
Ja też widziałem, że pan.
powiedziała, że była na kamerach, a teraz mówi, że nie była, że schodziła już. A kamery się świeciły do samego reporta, bo patrzyłem przy reporcie,
Tak, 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 tak.
Ale ja widziałam na admin panelu, jak ktoś tam siedzi.
więc teraz kłamie.
I podobno i niby ktoś widział, nie wiem, czy faktycznie było jedno ciało w elektryku, czy były dwa. Ale ktoś mówi, że, ale Mace mówi, że musiało być dwa, no bo na kamerach widziała, tak?
Dwa musiały być.
Znaczy na panel adminie.
No to dla mnie Wiktoria.
Ale teraz kłamiesz. No i Wiktoria.
Bo najgorsze,
Nie.
No to byłaś na kamerach, czy nie byłaś?
bo mówiłaś, że skończyłaś na kamerach, a teraz mówisz, że biegłaś od dołu.
No pobiegłam w dół, mówiłam.
Dobra, jeszcze można dać sasa na Wiktorię.
Nie mówiłam, że biegam od dołu, tylko że pobiegłam w dół.
Ale to jest twój ostatni ruch w momencie, kiedy się gra kończyła teraz?
Tak.
A powiedziałeś wcześniej na samym początku, że...
Ale powiedziałeś, że byłaś na kamerach.
Tak, bo się kto...
Giga sas na Wiktorię.
Bo się...
Powiedziałaś, że widziałaś, że Rożek wybiega z Medbaya.
Nie, ale nie gramy
Nie, tego nie
Co,
jedna osoba.
powiedziałam.
W sensie...
skipujemy, czy co?
Giga sas na Wiktorię i sas taki, no sas po
Ja dałem na Wiktorię.
Nie, ale czemu?
prostu na Rożka.
Bo bezpiecznie 7 osób bezpiecznie było skipnąć.
Dobra, ej, a czy bierzemy pod uwagę fakt, że to mógł być double kill i self-report?
Też.
No właśnie.
Szczególnie pod uwagę biorąc to, że jedna osoba siedziała w wencie, więc to nie mogła być ona, bo ją widziałam na
Runda, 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 runda.
Ej, czekajcie, czekajcie, jeszcze jedno.
kamerach.
Na ten double double kill.
Runda, ej, runda, runda, runda się zaczęła, proszę.
Ja już się bałem, że ty nie zabijesz gościa.
<laughs> Nie, bo ja chciałem, myślałem, ja czekam.
Jezu, ja nie rozumiem, czemu ją wywalać, jak wam
Ale
Mario,
mówiłam, że to nie może być
nie,
wiem, kto to tam
ona, bo
ale
tą rundę?
osoba siedziała w wencie, co zabiła.
ale nie, nikt nie siedział w wencie.
Wiecie, co jest zabawne w ogóle? Nie, słuchajcie tego. Zrobiliśmy double killa z Rożkiem w elektryku, ja zwentowałem do kamer, on do Medbaya.
Kacpi, wchodź.
Ja siedzę na tych kamerach i nagle słyszę, Wiktoria mówi, że jest na kamerach. Ja takie, halo, ja tam jestem.
Aha.
Znaczy, ja jej nie podejrzewałem do samego momentu końca, jak powiedziała, że nie skończyła na kamerach, a na początku powiedziała.
Tak, tak, bo na samym początku powiedziała, tak.
I tylko to mnie wybiło z uwagi, bo ona najpierw powiedziała, że mnie widziała na kamerach, a za chwilę powiedziała, że wychodziła stamtąd.
Mhm.
I jak powiedziała to, no to już dla mnie było od razu sas.
Tak, <laughs> tak, tak, tak.
Tak bym na nią nie zagłosował, tylko dlatego, że się na końcu pomyliła.
Mhm. No a co, Rożek?
Rożek.